Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox i moi drodzy, dzisiaj rośniemy moją wspaniałą szyję. Jak widzicie, moja szyja rośnie. Możemy ją trochę, nie jestem pewien, czy jak klikam, to czy idzie szybciej, czy nie, ale moja szyja rośnie, jak widzicie, z każdą sekundą jestem coraz wyższy, coraz szybszy i co tylko zero przecinek dwie jednostki na sekundę. Niektórzy mają tu naprawdę imponujące szyje. Tu można zwierzyć. Chwila, czy ja mogę naprawdę... <gasps> Ja mogę też zwężać swoją szyję. O kurde, dobra, czy jak zrobię tak, to mogę tak? Chwila, jak oni tu wskakują? Co? Ja chyba nie umiem tego jeszcze. <laughs> Dobra, na razie wyhodujmy trochę dłuższą szyję, jeśli chodzi o to. Możemy oczywiście też kupić jakieś pety, które nie wiem szczerze mówiąc, czy cokolwiek tutaj zrobią, ale nasza szyja musi rosnąć dwa razy szybciej, zdecydowanie. Dwa razy szybciej to jest dwa razy lepiej. Dobrze. Poproszę, czy będzie zero przecinek cztery? Successfully purchased two, uh, two times next. Dobra, jest, zupgrade'owało się. I dostaję rzeczywiście bardzo szybciej. Brzydkie drzwi... Drzwi? Co? Z, to jest drzewo, ale z drzewa robi się drzwi, więc może o to mi chodziło. Brzydkie drzewo, ale niższe od żyrafy. Okej, no rzeczywiście. A, i tam są tabliczki, żeby je przeczytać, muszę mieć wyższą szyję. Dobra, wszystko rozumiem. Muszę wyhodować. Co tu jest w ogóle? Aha, to jest, to jest na ile jednostek wysokie to wszystko jest. Jak oni włażą na to? Ja muszę zobaczyć. Oni jakoś się łapią. A, snap? Wszystko się ze mną podwyższyło? Wow! Nice! Do, ej, tam jest giga żyrafa, tam są jakieś kolejne giga rzeczy. Wow, to jest sporo, sporo, sporo naprawdę. Właśnie jak się pety zdobywa, to jest moje pytanie. Czy są tu gdzieś jakieś jajka na starcie? Tu jest jakiś ekskluzywny Rudolf. <laughs> Wspaniały jesteś. Kupuję Rudolfa. <laughs> Co mi daje Rudolf? Co robi Rudolf? Powiedzcie mi, co robi Rudolf. Chcę zobaczyć. Razy jeden siedemdziesiąt pięć! Nie, no to Rudolf robi tutaj progres. Tylko gdzie się kupuje pety, bo ja <laughs> dalej nie wiem. Gdzie te pety kupić? Eee, p, p, p. Okej, tu możemy przejść, tak? Okej, rozumiem. Dalej nie ma petów. A jeśli chciałbym kupić na przykład trochę szyb długości mojej szyi, na przykład pięćset za trzysta robuxów. A jeśli chciałbym kupić na tysiąc? pięćset pięćdziesiąt. Dobra, moi drodzy. To jest długość obecna, sześćdziesiąt cztery mojej szyi. Rosnę. <laughs> Holy shit! <laughs> Jezu, ile ja czasu zjeżdżam w dół! Eee, okej. Jak mam to rozumieć w tym momencie?
A, i snap i pyp. <laughs> Halo, mogę... <laughs> Jaka szyja jest długa, naraz mogę to zrobić. Siema. The baby. Proszę bardzo. Ło! Dwa winy zbieram. A, pe... Wy chyba sobie ze mnie żartujecie. I od początku wydałem pięćset robuxów na to, żeby dostać od początku, żeby dostać dwa winy. I po co mi to było tak naprawdę w tym momencie? Come on! Ale co z tymi dwoma winami? Dobra, niektórzy mają dwadzieścia siedem, ja mam dwa. To nie jest zbyt dużo. Dobrze, zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Skoro i tak... <laughs> Może być i tak. A czemu się przewróciłem? Co jest? Gra mnie oszukała w jakiś sposób. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Ale dlaczego umarłem? <laughs> Aha, bo muszę mieć wystarczająco wysoką szyję, żeby tamtędy przejechać. Rozumiem! Duża głowa. Dobra, no nie no, zginąłem. Czyli moje obrażenia dostaję tylko w głowie. Siema. Eee, <laughs> siemka. Ktoś mnie wyhaczył. Dobrze, tu dostajemy jakiegoś jednego wina. Dalej. Pety. Gdzie zdobywa się pet? A tu jest jajko za dwa winy. Basic egg. Jaka jest szansa, że dostanę dogeła? <laughs> Żadna praktycznie. Bunny! Dobra, co robi Bunny? jeden dwadzieścia pięć. To nie jest zbyt dużo. To tak naprawdę to nie jest jeden dwadzieścia pięć. Znaczy, w teorii jest, no miałem tam zero cztery, mam zero osiem, więc razy... No dobra, nie będę się kłócił, ok? A ile kosztuje? Gęś kosztuje za dużo. Dobra, a gdzie mogę kupić sobie yy, jakieś te... Gdzie mogę kupić jakieś sobie wspaniałe... W sensie zbierać punkty, bo tu są dwa winy, dziewięćdziesiąt pięć muszę mieć, żeby przejść dalej. Aha, dobra, to po prostu jestem cymbałem, który nie potrafi czytać. Niech będzie. Dobrze, do, dobrze idzie. Jego głowa jest co najmniej dziwna. <laughs> Co najmniej dziwna. Dobrze, idziemy teraz tutaj. Spróbujemy zrobić. W ogóle jak ja głupio biegam, co jest? Plus dwanaście. Aha, muszę podnieść głowę, tak? Dobra, rozumiem. Plus dwadzieścia. Tu musimy mieć dwadzieścia osiem. Tu musimy mieć znowu zero. Jezu, czyli to jest takie namyślenie. Snap jump. Aha, dobra. Siup, dobra, jest zrobione. Nie kładź się, bo umrzesz! Wstawaj! No i umarłem. No, come on. <laughs> Dobra, mam dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, czy jestem w stanie tu przejechać? Jeśli przejadę tu prosto i się nie przewrócę, Okej, jestem w stanie przejechać na drugą stronę. Kozak. Totalnie kozak, jeśli chodzi o to. Tutaj co dostajemy? Trzy winy. Uhuhu. Nice. Mogłem zrobić mega skyscraper, który miał dwanaście winów. Jezus. Dobra, a ile petów można mieć na raz założonych? Trzy. To dalej niewiele. <laughs> Ale można kupić więcej, żeby mieć. Za czterysta robuxów oczywiście. A, tutaj dopiero będzie. Dobra, jako że wieża jest na mnie zdecydowanie za mała, w sensie za duża, to mogę iść tu. Dobrze, robimy w takim razie, robimy to po kolei. Tylko się nie przewrócić jak głupol. Nie przewrócić się, trzy winy do wygrania, pet do uzyskania. Pyk, dobra, wyżej, ale niżej. Snap jump, yy, boom, jest. I to nie, no nie kładź się, czemu się kładziesz? No nie, nie wierzę w to, dlaczego on się położył, co on tam odwalił, co za cymbał. Dobra, przejeżdżaj tu. Czemu, jak to tam ma wyglądać? W sensie, no ten, ten snap jump jest do zrobienia, ale hmm, dziwne. Hmm, no nie wiem, spróbuję jeszcze raz, może jestem głupolem jakimś totalnym, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, może jestem, raczej jestem, na pewno jestem. <laughs> Dobra, robimy to, zobaczmy, jak on to robi. Czy ja umarłem? Nie. A, okej. A, jak dostanę czerwonego, to umrę! Aha, czyli czerwonego nie mogę dotknąć. Dobra, wszystko jest... Mm. No okej, może być tak. Czerwonego nie mogę dotknąć. Dobra, czyli jak czerwone dotknę, to też umieram. Dlatego tak było. Okej. Wszystko jasne. No to teraz to już jest pro... Nie jest proste dalej. <laughs> W sensie... Yy, trudność jest na połowę. Ale dla mnie to razy dwa. Dobra, więc nie możemy też tu dotknąć, tak? Dobra. Tu znowu nie możemy, dobra. Tu trochę wyżej. Aha. Musimy trochę do góry. No, <laughs> jak mam przez to przeskoczyć? To jest niemożliwe, jak mam to zrobić? <laughs> Gra mi nie pozwala tego zrobić. Dobra, jeszcze raz jedziemy. W jaki sposób mam tego... On tam przeskoczył w jakiś sposób. Czy on jakoś bokiem to przeszedł, czy mi się wydaje? To wyglądało, jakby bokiem przeszedł. <laughs> Naprawdę, wyglądało, jakby bokiem przeszedł. Może ja za bardzo się staram w jakiś dziwny sposób. Dobra, tyk. Tyk i teraz tak. Głowa musi mi wystawać. Wstawiam się i robię snap jump. Ej, to było prostsze niż myślałem, po prostu jestem głupi. I robimy tak. I odwracamy się i robimy tak.
O kurde. I... Dobra, i zrobiliśmy to jakby bez problemu, nie? O, the baby! Witam serdecznie, poproszę moje wspaniałe trzy. Ale nie wierzę, jak zwarzywiłem to na początku. I zero przecinek osiem dalej, czyli rzeczywiście muszę chodzić i otwierać pety cały czas. Cały czas otwierać pety, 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 aż trafię w końcu coś lepszego, co pozwoli mi jeszcze szybciej je otwierać. Dostałem jakąś... Co to jest? Nie, co ja dostałem? Gdzie to jest? Mysz dostałem jakąś. Dobra. Mysz razy jeden piętnaście! O Jezus! Ale dostałem bez na... zero osiemdziesiąt sześć dostaję. Dobra, już mam coś po przecinku. Co to w ogóle jest? Jakiś grzyb. <laughs> Głupie. Ta gra jest totalnie głupia, jeśli chodzi o to. Tam na wieżę się już nie dostanę. Nie ma nawet opcji. Co tu jest w ogóle? You have premium. A, plus zero przecinek jeden na sekundę dostaję, bo mam premium w Roblox of Roblox. Dobra, wszystko jasne. I tu mógłbym wskakiwać, ale to jest za... Było za dwa, nie? Nie pamiętam. Use snap jump. Dobra. Aha, i cały czas do przodu i do przodu. Chociaż na początku jestem w stanie dwa nawet przeskakiwać na raz. No, z tym kozakiem. W sensie dostaję szybciej niż wszyscy tą tego. Ale ich tu wyprzedziłem, kurde. Nice i cyk. I znowu głowa w górę i cyk. I znowu głowa... Tu braknie pewnie, nie? <laughs> Halo? <laughs> Mogę wyjrzeć? Halo? Dobra, jest. <laughs> Jakie to jest głupie. I to jest takie... Muszę urosnąć. Muszę urosnąć, żeby dostać się wyżej. Halo? <laughs> Witam serdecznie. Już dorastam spokojnie, już jestem. Siema. Siup. I znowu brakuje. Ile jest jeszcze poziomów? Nad tym jest tylko czerwony już. Ej, to damy radę, na spokojnie. Tylko muszę chwilę poczekać. Cyk. Cyk. <laughs> Boże jedyny. I siup, siup. I dobra, i na samą górę. Siup. I znowu mi braknie kilka klocków. No, kilkanaście może klocków, jeśli chodzi o to. Nice! Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Także tak to wszystko wygląda. Eee, dużo osób, no tam sporo osób blokuje się na dole. No dobra, ale mamy prawie jeden na sekundę, to, to nie jest jakoś wybitnie źle, nie? To jest naprawdę nieźle, muszę przyznać. Eee, jeden jedenaście i zaraz możemy się wskakiwać i siup. Dobra, jest pięknie. Dobrze, zbieramy dwa win, dobra, dwa winy, okej. Siup, dobra, poproszę. I teraz moja głowa jest mała, ale może być większa, ale może być też, może być też mała. <laughs> Otwieramy kolejne w takim razie, poproszę. Stałem psa. Pies, pies ile daje? Nie! Moi drodzy, <laughs> musicie sami spróbować, bo ja dostaję <laughs> coraz, coraz gorsze pety dostaję. Coraz go... Królik miał osiem i pół, nawet nie wiedziałem. Dobra, nieważne. To... A, tu jeszcze jest... Na ile to jest winów? Halo? Na sześć winów, tu mogłem też przy... O Jezus, dobra.
Oj, oj, oj. Dobra, ja mogę próbować to zrobić. Wy możecie spróbować zagrać w tą grę, jeśli oczywiście chcecie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, moi drodzy, więc yy, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Życzę wam yy, miłego, yy, wspaniałego yy, grania w tą gierkę, <laughs> żebyście nie popełniali takich głupich błędów jak ja. Trzymajcie się ciepło. No i co? No i cześć!